Medytacja na dobry sen. Dobry wieczór. Cieszę się, że jesteś. Poczuj swoje ciało. Wykonaj kilka obrotów głową w lewo, w prawo, do góry, na dół. Rozluźnij barki. Unieś je do góry. Opuść. Pokręć do przodu, do tyłu. A teraz pokręć biodrami w lewo, w prawo, do przodu, do tyłu. Przyjmij wygodną dla siebie pozycję. Możesz usiąść w kwiecie lotosu, usiąść na krześle, położyć się. Zadbaj o swój komfort. Znajdź taką pozycję, w której będzie ci dobrze, wygodnie. Jestem tutaj i będę ci towarzyszyć. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech nosem i wydech ustami. Możesz to robić w swoim tempie. Wdech nosem i wydech ustami. Głęboki wdech nosem i wydech ustami.
Wyobraź sobie, że jesteś na łące. Widzisz to? Wielkie połacie zieleni dookoła. Czujesz słodki zapach kwiatów. Delikatny wietrzyk rozwiewa twoje włosy, a ciepłe promienie słońca padają ci prosto na twarz. Mrużysz oczy. Łąka tętni życiem. Słyszysz, jak pracują pszczoły. Przystajesz. Tętniąca życiem łąka cię intryguje. Dostrzegasz pszczoły, ważki, biedronki, muchy. Obok ciebie skaczą koniki polne. Z uważnością przyglądasz się pracującym owadom. Dostrzegasz detale, na które nigdy nie zwracałeś, zwracałaś uwagi. Jesteś pod wrażeniem. Zachwycasz się tym, jak matka natura to sprytnie wymyśliła. Czujesz się bezpiecznie, lekko. Twoje ciało się rozluźnia. Wyciągasz ręce do słońca. Lekko, intuicyjnie nimi poruszasz. Na twojej dłoni siada piękny, wielobarwny motyl. Z zachwytem mu się przyglądasz. Czujesz, że chce ci coś przekazać. Po chwili odlatuje. Podążasz za nim, bardzo ciekawy, ciekawa, jak ta podróż się zakończy. Kroczysz z radością. Czujesz, jak trawa i kwiaty łaskoczą twoje nogi. Oddychasz pełną piersią. Motyl przyspiesza. Biegniesz za nim lekko, delikatnie, bez wysiłku.
Nagle stajesz na skraju błękitnego jeziora, cudownie mieniącego się w promieniach słońca. Przez chwilę przyglądasz się tej wyjątkowej scenerii. Na swoim ciele czujesz krople ciepłego, letniego deszczu. Rozbierasz się i zaczynasz się kołysać, a później intuicyjnie tańczyć. Bierzesz głęboki wdech, napełniający cię energią, i wydech. Deszcz zmywa z ciebie cały stres nagromadzony w ciągu dnia, a promienie słońca dodają ci energii. Tańczysz, czujesz się lekko, bezpiecznie, spokojnie, dobrze, radośnie. Przyglądasz się powstającej na niebie tęczy. Czujesz wdzięczność. Doceniasz mądrość Matki Natury. Deszcz zmywa z ciebie to, co ci nie służy. Poczuj to. Krople deszczu spływające po twoim nagim ciele. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Oddychaj w swoim tempie. Jestem tutaj. Jesteś bezpieczny, bezpieczna. Poczuj ten deszcz, który zmywa z ciebie stres całego dnia. Gdy już poczujesz, że deszcz zmył wszystko, ubierz się powoli.
I zawróć na łąkę. Stąpasz energicznie, pewnie, lekko. Połóż się na łące, spójrz w niebo, weź głęboki wdech i wróć do siebie. Pozbyłeś się, pozbyłaś całego bagażu. Wszystko, co ci ciąży, ciążyło, zmył z ciebie deszcz. Jesteś lekki, lekka, spokojny, spokojna. Teraz możesz spokojnie zasnąć. Śnij cudowne sny i rano obudź się pełen, pełna energii. Dobranoc.